Także siema, siema, z tej strony Franek, z kanału Franek Farmer. Ja was witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Boćkowo. Tak, to jest to seria. Oczywiście. Tak. Dziś. O nie, kurde. No dziś zamierzam... No, jak to się nazywa? Dzisiaj zamierzam sobie trochę pokultywatorować tą dalszą część pola, którą nie wczoraj, tylko w kolejnym odcinku z tej serii żeśmy zrobili. Tak. No tak. Myk, myk. O, podpinamy. Tak. Ten. O, otworzymy sobie drzwi, bo gorąco. W następnym, to znaczy nie w następnym, tylko może jeszcze dzisiaj zrobimy sobie nawozy na tamto pole, co wtedy. A czekajcie, czy ja tu mam w ogóle coś? Dobra, jest. Dobra. Tak. Jest. Jest. Kurde. Próbuję sobie otworzyć te drzwi, ale zdaje się, że się chyba zatrzasnęły. Nie, dobra. Nie da się, zatrzasnęły się. Okej. O, tak. Tak. Nie, cholera. Nie po polu. O tak. Wymyśliłem, że zrobimy to sobie taki kawałek miedzy. I dobra. Mhm. No, tak. Tak.
Cholera. O. Cholera. Dobra. Jedziemy. Jedziemy. Tak. Tak, już takiego poprzeczniaka zrobiliśmy. Dobra. To ile tu jest tej miedzy? Dobra, może być spoko. Jest akurat dobrze. Więc powiem wam, tej miedzy akurat. Kurde. Niech to przeszedł pod górę. Cholera, zapomniałam, że nim nie można tak pod górę jeździć. Dobra. Bo on, wiecie, co wtedy nie radzi. Dobra, tutaj. Tak. Tak. No tak. Mhm. Tak. Koniecznie widzowie zostawcie łapkę w górę oraz suba na kanale. To jest naprawdę bardzo ważne. Zostawcie to, może wam się coś miłego przydarzy. Wiecie co? Trochę mnie denerwują te drzewa. Tak.
Tak, tylko bym musiał, kurde, szybko skoczyć wtedy do garażu po piłę. I wiecie, i to ściąć. Wiecie, może nawet tak zrobię w sumie. Kurde, ciekawe w sumie, czy pójdzie. Tak. Nie, nie idzie. Ale wiecie, tak to wtedy trzeba by było wszystkie drzewa ściąć. No to. Tak. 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 Mhm. Okej. Nie, dobra. No. Mhm. No nie wiem, czy nie będzie trzeba ciągnika wymienić. Widzowie. No. Bo to kurde coś... Ja to dosyć słabo widzę, powiem wam. No. Dobra, taki pasek miedzy może być. Może to się jeszcze trochę kiedyś pszenicy zasieje. Czy jakoś tak. Czy owsa, albo jakoś tak. No.
O. Tak. Cholera. O co tu biegnie? Oj. Widzowie, nie. Ja ten. O tak. Nie, widzowie, ja muszę wymienić ciągnik. I widzimy się za chwilę. Widzowie, posłuchajcie. Mała zmiana planów. Kurde, zadzwoniłem do kolegi. Kurde. On powiedział, że spoko, może przyjechać mi pomóc i ten. I ja wtedy będę sobie te drzewka powycinał. No to mówię, kuźwa, dobra. A co chcesz? Dobra. Dobra, za dwie flaszki tam cię zatrudnię. No, dam ci dwie flaszki, jak mi to zrobisz i wiecie. Wiecie, o co chodzi. Dobra. W dodatku ten. Pożyczył mi też taką przyczepkę, którą może też od niego odkupię. Kiedyś nawet. O tak. Dobra. Patrzcie, oto ta przyczepka. Niestety, kurde, trochę trawy do niej na tą nawchodziło. O tak. Także zaraz podjedziemy ją i piłę też mam fajną. Widzicie, kurde, jaka to marka. Jaka to marka, to ja nawet nie wiem, ale... O. Okej. Czekajcie. Włożę sobie do tego, do przyczepki. Tak. No i... O tak. Dobra, nawet na tym. Na zapalonym przecież może być. Co mi tam szkodzi? O tak. Wziąłem to. I teraz układamy.
Trzeba cholera tylko to ładnie poukładać, bo wiecie, kurde, żeby to się wszystko pomieściło, bo przyczepka malutka, a drzewek chyba już widzieliście w poprzednich odcinkach ile. No tak. Tak, można. Jo. Ej. Okej, tak. Oj. Tak. Mhm. Tak. Tak. Mhm. Kurde, trzeba chyba to na troszkę dłuższe kawałki ciąć. Nie, gdzie to? O. Trzeba to jakby ładnie poukładać. Już wam chyba tłumaczyłam dlaczego. Napiszcie może w komentarzu hashtag kolega. O. No bo wiecie, kolega przyjechał jednak mi pomóc i mnie zastąpił, więc napiszcie mi w komentarzu hashtag kolega i ja wam przypnę serduszko. Właśnie jeszcze zapomniałam ostatnio przypiąć serduszka tym, którzy napisali hashtag w poprzednim odcinku, z tej serii oczywiście. Ale spokojnie, macie to jak w banku, że wam przypnę. Cholera. Jest. Kurde, w sumie myślałam, że mniej się do tej przyczepki zmieści, ale mieści się do niej naprawdę całkiem sporo. Więc wiecie.
A musi się zmieścić kurna całe to drewno. O, przyczepnę tą piłę, to może sobie teraz do Władka schowam, bo w przyczepie to zaraz ją przygniecie. Słuchajcie, może najpierw se zetnę te drzewa, które chcę ściąć. Tak, wiecie, przecież takie drzewka to nawet bez pozwolenia można, bo takie małe to można chyba bez pozwolenia, z tego co mi się wydaje. Ale tam. O tak. Dobra, to se... No tak, bieram tą piłę i... Cholera, bo mi się paliwo we Władku wypala, ale tam trudno. Dobra, nie na tą stronę. No to... Cholera. O tak. Mhm. Tak. O, tak. Właśnie o to chodziło. Dobra, tak. To jeszcze to drzewo chcę ściąć. Tak. Dobra, i to. Bo już więcej tam może se wytnę poza odcinkiem, to was nie będę męczyć, wiecie. Ojej. O, widzicie? Ojej. Kurde, czy on mi przypadkiem nie zrobił? Nie. Dobra, nie, uf, chyba nie robi tego. Wiecie, ja mu tam chyba nie powiedziałam. Chociaż nie pamiętam. Tak. Tak. Dobrze. Tak. Tak. O tak.
Tak. Cholera. O tak. O tak. O tak. Jeszcze raz zostawcie łapkę w górę, subika na kanale i jakiś fajny komentarz. Oczywiście. Tak, o cholera. O. O tak. Takie troszkę dłuższe. Dobra, nie może. O tak. O takie. O tak. Mhm. O. O tak. Mhm. Mhm. Tak. Dobra, gdzie jest to? Ja tam tą piłę to zazwyczaj przy sobie noszę, ale... O tak, i chowam ją do tego. Tak. Ojej. Dobra, jest zajebiście. Tak.
Dobra, teraz to nawet tak elegancko, powiem wam, chyba nie trzeba układać. Wydaje mi się. Chociaż nie wiem, na ile mi to starczy. Tak. Mhm. O tak. O tak. No tak. No tak. I jedziemy do kolejnego drzewka. No tak. Tak, tak, tak. Ja to tam potem sobie zwiozę na gospę. Albo mogę nawet teraz. Wiecie, tą przyczepkę to ja tak zostawię. Ja od kolegi może nawet odkupię. Powiem wam. No bo on mi chyba powiedział, że nie wiem. Nie pamiętam za ile on odkupywać. Ale powiedział, że on sprzedaje, więc... Ale bardzo fajna, mocna przyczepka, więc... Czemu by nie? Czemu by jej nie kupić? No, co wy o tym myślicie? Aj, aj, aj. Dobra. Tak. Ojej.
O tak. Dobra, to ostatnie drzewo ładujemy i dzisiaj wydaje mi się, że jakiś taki będzie dłuższy odcinek. No. O. Przyszedł brat do mnie. Tutaj. I stoi koło mnie. Chodź. O, słyszycie? Przyszedł tutaj do mnie na pole. Tak. Tak, Kubusiu, to jest traktor. Chcesz się przejechać? Czekaj, zaraz będziesz mógł się chyba przejechać u mnie na kolanach. Tylko bardzo cię proszę, abyś mi nic nie dotykał, wiesz, bo zaraz będzie jechał i mogę cię wziąć do domu. Tak. Kurde, niechcący latarkę zapaliłem. Wiecie, bo takie rzeczy to się w kieszeni nosi, więc... Dobra, ale... Nie, jest, naprawdę nie powiem. Super jest. Naprawdę. Tak. Ładuję drewno. Ładuję drewno. A, poszedł sobie. Oj, o tak. No dobra, nie. Dobra, przypniemy tymi pasami już. Niech będzie, żeby nic nie wypadło, wiecie. Tak. Tak. I tu. Wszystko profesjonalnie. Naprawdę profesjonalnie wszystko tu zrobione. No tak, jadymy tą dróżką. Wydaje mi się, że kolega już tam skończył. Dobra, ale teraz zapieprzamy. Tak, dobra, nawet się nie będę rozglądać, bo tu drogą prawie nigdy nic nie jeździ. Tak, okej. Dobrze, także takim akcentem ja kończę nasz odcinek i trzymajcie się. Cześć!